Cześć, witajcie, z tej strony Kamillo, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy dzisiaj w Robloxie i gramy sobie w, w Home Tycion, w którym są auta. Jeśli spodoba wam się odcinek, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję na ten kanał, wpadajcie do Kefira Games, Marti Game, pomóżcie im tam dobić pięć subów, a mi oczywiście dziesięć. I ze mną jest...
Kefir Games.
Tak jest. Będziemy dzisiaj sobie grali w... właśnie w to Treehouse. Znaczy nie Treehouse, tylko kurde, Home Tycion. Bardzo polecam tą gierkę z Kefirem Games, ona jest bardzo fajna. My tutaj sobie zbieramy kasiorkę i kupujemy już. Cyk. A teraz sześć pieniążków dostajemy, to jest nawet spoczko. Cyk. Ło, dobra. Kupujemy sobie tutaj wolsy. My już zaraz będziemy mieli zrobiony garaż. Tutaj window. Dobrze jest. Tutaj zbieramy sobie. Więc jeśli chcecie, to wpadajcie do tej gierki.
Ja jestem już.
Ok, zacząłeś od nowa?
Nie. A co zacząć?
No.
Nie. To się chyba
Albo jak chcesz. Dobra. A co to jest rader?
Nie.
A, dobra. To jest drabina, dobra. Cyk, kupiliśmy boiler i praleczkę. Tutaj już nie. Który już mamy level? Level sześćdziesiąty pierwszy? Naszej skrzynki pocztowej? Dziwne, bardzo dziwne. Czy tak szybko nam się nabił level skrzynki? Nie wiem, może się zbagowało coś, bo przedtem sprawdzałem tą gierkę i grałem sobie trochę z Kefirem Games. Tak, chyba tutaj będzie za dwieście pięćdziesiąt? Za sto czterdzieści, dobra. Nie, za sto cztery. Dobra, sprawdź, tak? Czekajcie, bo ja muszę pogadać z Kefirem. Dobra, my już jesteśmy po krótkiej przerwie. Musiałem z Kefirem Games się odłączyć z rozmowy. Niestety.
Dobrze jest. Dobra, cyk. Tutaj nie można. Cyk. Dobrze jest. Weźmiemy sobie jeszcze tą gasiorkę, pokupujemy. A to już po tysiąc! To lampy sobie kupimy. dwieście to nic. Tutaj tak. Tutaj włosy. Dobra, ile? dwieście czterdzieści cztery. Hmm. Jeśli chcecie, żebyśmy nagrali kolejny odcinek, napiszcie w komentarzu. Cyk, cyk. Tutaj nie, tutaj nie, tutaj nie. Musiałem napisać do kolegi. Y, tak, tutaj. Tutaj jest tak. Tutaj jest bed. Dobra. Jest dobrze. I chyba zaraz się widzimy, jak połączę się z Kefirem Games. Więc zaraz się widzimy.
Dalej.
Więc my już jesteśmy po krótkiej przerwie, już się połączyłem z Kefirem Games. Powiedz siemanko.
Co?
I teraz już nie wiem, czy Kefir Games zaczął od nowa.
Zacząłem, zacząłem.
Okej.
Mam na samym końcu mapy, więc ciekawie.
No to trochę smutno.
Niestety, niestety.
Może w następnym odcinku zbieramy na... Dzisiaj będziemy... Dzisiaj spróbujemy zbudować dom. Epicki dom. Jak najwięcej zbudować, a w następnym odcinku będziemy zbierać na autko. To będzie taki maluch, podobny do malucha, ale to nic.
Przepraszam bardzo.
Co tam u ciebie się stało?
Przepraszam was bardzo za kichnięcie, po prostu mnie zakręciło w nosku.
Mhm.
Tutaj kupujemy sobie domek. Może dzisiaj zbudujemy jeszcze łazienkę tą? W następnym odcinku będziemy zbierać na autkę albo jeszcze w następnym odcinku. Jakoś tak. Dobra. Tutaj już nic. Tutaj jest jeszcze to za cztery. Znaczy nam cztery zostało. Toilet, dobrze. Dobrze jest. Toilet. Kupiony toilet. Nie. X D. Toilet. No dobra, nam pokazuje, żebyśmy sobie kupili to. To sobie dzisiaj tego nie kupimy, bo mamy mało pieniążków. I chyba nam się nie uda tego kupić dzisiaj. Dobra. Dobra, my już jesteśmy po krótkiej przerwie.
Dosłownie trzy sekundki.
Tak jest. Już chyba powiedziałem, żebyś, żebyście wpadali do Kefira Games i do Marti Game. Raczej tak. Zawsze mówię na odcinku. Dobra. Jeśli nie widzieliście dzisiejszego odcinka, może dzisiaj to wrzucę, to wpadajcie. Z Craftmana Marti Game dołączyła do mnie. A dobra, nie będę wam spoilerował. Zobaczcie sobie sami, zapraszam do, do obejrzenia.
Ej, przepraszam, że u mnie dzisiaj nie było odcinka, po prostu byłem przez siedem godzin nad wodą.
Tak jest, nieraz są takie problemy. Ja, ja, no trzeba trochę mieć odpoczynku, tak powiem. Armchair. Dobra, sofa.
Tak, coming
Dobra, tysiąc kasiorki. Może się przejdziemy do Kefira Games. Ej, Kefir Games.
No.
Mógłbyś wyjść? Albo nie. Bo gościu już weszedł i...
Tak, tak, tak.
Albo czekaj. Nie, możesz wyjść i wejść i chyba będziesz obok mnie.
Okej.
Więc zaraz się widzimy, jak Kefir Games dołączy do gierki. Już jesteśmy po krótkiej przerwie. Jak widzicie, Kefir Games już jest blisko nas. Bardzo blisko.
Tak.
Włączył się i wyłączył. To było bardzo szybkie. O, i będziemy mieli w, w następnym lub jeszcze w następnych odcinkach będziemy mieli takie autko. To jest pierwsze autko. Więc
To jest pierwsze autko?
cyk. Sofa.
Ej, to jest pierwsze autko?
Tak. I co jeszcze? O, za siedemset.
Halo? Halo?
Dorsy. Tutaj wszyściutko. Dobra, co teraz? A, dobra, przechodzimy do dużego pokoju. Dobra. Tutaj Kefir Games, join the game.
Halo?
No, o, ej. Targnąłeś do mnie do domu.
I wy, i ten. I wyszłem przez szybę.
X D. Dobrze, bierzemy tutaj. Ile to mi daje? sześćdziesiąt, bierzemy to sobie. I, i kupujemy sobie, o, Windows, żeby nam Kefir Games znowu nie wchodził. Złodziej jeden.
Hello, nie jestem złodziejem. Wchodzę kulturalnie do domu.
O, gościu do mnie weszedł. Przez drzwi oczywiście, jak się wchodzi. Dobrze, my już, my już mamy... Ile? T V za dwa tysiące pięćset? Kurde.
Zgadnij, ile mam pieniędzy.
Ile?
Jeden dolar.
X D. Napiszcie w komentarzu X D dla, dla Kefira Games.
Jeden dolar mi został i teraz mam tysiąc czterysta siedemdziesiąt.
Kurde, osiem dolarów mi zabrakło, dobra. Kupuję sobie T V i za ile będzie? Xbox jest za pięćset, dobrze. Dobra, mamy na Xboxa. I chyba zobaczymy się zaraz, jak będę miał więcej kasiorki. Dobra, no już jesteśmy po krótkiej przerwie. Mam pięć tysięcy kasiorki, zaraz sobie weźmiemy następną.
Ej, Kamila, mam dla ciebie nocleg. Chodź.
O, nocleg mam u Kefiro Games, że nocy nie ma, X D.
Proszę, tutaj pójdziemy.
X D, czemu różo-, różowe? Ja nie chcę różowego.
Nie mam innego.
Tutaj będzie niebieskie, o tak.
Chodź, pomyjemy się razem.
Myjemy jączki. Myjemy jączki. Dobra.
Ten.
Myjemy jączki. Dobra, ja, ja na noc przyjdę.
Nie wiem, czy nawet macie.
Dobra, i mamy już prawie... Mamy już dziewięć tysięcy. Więc pokuję, więc pokupujemy sobie kilka rzeczy i będziemy kończyli.
Widzowie, ale dbajcie o, be- o bezpieczeństwo, bo teraz jest tak troszkę niebezpiecznie i w ogóle wiecie o, o co chodzi.
Tak jest. Tylko, tylko powtarzamy.
No.
Na bezpieczeństwo wasze.
My, myjcie, my, właśnie, właśnie myjcie rączki i w ogóle.
Dobra, kupujemy sobie Xboxa. E, tak. Fror. E, czekajcie, pokupujemy sobie tutaj kuchnię.
Ja będę miał chyba dla ciebie lepszy nocleg. Niebieski. O, właśnie robi się noc.
Dobra, fridge, to, to, to. I chyba będziemy mieli całą kuchnię zaraz. Chyba to nam wystarczy nawet. Chyba tysiąc będziemy musieli teraz dać. Jak to się skończy budować.
Dobra, to się zbuduje i tutaj będzie kochenka, bo w to już troszkę grałem, tylko zacząłem od nowa na nagrywki. Cyk, dobra. I tak, tak. O kurde. O kurde. Mogę włączyć kuchenkę, nie wiedziałem. Tego to akurat nie wiedziałem. Dobra, wolsy tutaj kupimy. Weźmiemy sobie jeszcze jedna, jedną rzecz. Kupimy sobie, mamy cztery tysiące i ile nam wystarczy, tyle kupimy.
No, Kamillo, Kamillo. Kamillo, mam dla ciebie lepszy nocleg.
Niebieskie?
Tak.
Jej, niebieskie! I macie jedną ciekawostkę o mnie, że lubię niebieskie i zielone.
Coś możesz sobie zobaczyć, bo jesteś akurat lepszy.
Ale dobra, teraz tutaj sobie kupimy. Nikt. Dobra. Jest tak.
Masz skończony.
Więc tak. Jeśli spodobał wam się odcinek, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję na tym kanale. I napiszcie w komentarzu, co mam zrobić na następny odcinek. I wpadajcie też do Kefira Games i do Marti Games. I na... I subujcie mój kanał i ich, pomóżcie mi robić pięć subskrypcji, a mi dziesięć. Ja, I my się będziemy z wami żegnać. Pa!
Pa.